Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta. Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja kochająca i półeczkowa kotka Lili. Dzisiaj będziemy Wam czytali książeczkę pod tytułem Nawet nie wiesz, jak bardzo Cię kocham, wydawnictwa HarperCollins.
Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham. Kiedy przyszła pora na sen, mały brązowy zajączek chwycił dużego za bardzo długie uszy. Chciał, żeby duży brązowy zając usłyszał każde jego słowo. Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham, powiedział. I pewnie nigdy się tego nie dowiem, odparł duży. O tak, zawołał mały brązowy zajączek i rozłożył ramiona, tak szeroko, jak tylko potrafił. Duży brązowy zając miał jeszcze dłuższe ramiona. A ja kocham ciebie tak bardzo, powiedział. To naprawdę bardzo, pomyślał mały. Kocham cię tak wysoko, jak tylko mogę dosięgnąć, powiedział mały brązowy zajączek. A ja kocham ciebie tak wysoko, jak ja potrafię dosięgnąć, odparł duży brązowy zając. To dopiero jest wysoko, pomyślał mały. Też chciałbym mieć takie ramiona. Wtedy mały brązowy zajączek wpadł na wspaniały pomysł. Podszedł do drzewa, stanął na przednich łapkach, a tylne oparł wysoko o pień. Kocham cię od ziemi aż po czubeczki moich stóp, powiedział. A ja cię kocham aż po czubeczki twoich stóp, odparł duży brązowy zając, podrzucając małego wysoko ponad głowę. Kocham cię tak wysoko, jak skaczę, roześmiał się mały brązowy zajączek, podskakując jak piłka. Ja też ciebie kocham tak wysoko, jak skaczę, rzekł z uśmiechem duży brązowy zając i podskoczył tak wysoko, że aż dotknął uszami gałęzi. To dopiero był skok, pomyślał mały brązowy zajączek. Też chciałbym tak skakać. Kocham cię tak daleko, jak przez całą drogę do rzeki, zawołał mały brązowy zajączek. A ja cię kocham tak, jak stąd do rzeki i na drugi brzeg i aż po same wzgórza, powiedział duży.
Ale daleko, pomyślał mały brązowy zajączek i tak mu się zachciało spać, że nie miał już siły myśleć. Spojrzał tylko ponad trawę i krzewy w głąb ciemnego wieczoru. Nic nie mogło być dalej niż niebo. Kocham cię tak, jak stąd do księżyca, wyszeptał i zamknął oczy. Ach, to daleko, przyznał duży. To bardzo, ale to bardzo daleko. Duży brązowy zając ułożył małego na posłaniu z liści. Pochylił się nad nim i pocałował go na dobranoc. Potem położył się bardzo blisko, tuż obok i wyszeptał z uśmiechem. A ja ciebie kocham tak jak stąd do księżyca i z powrotem. Koniec.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!